Siema, z tej strony Kowal i witam was w pierwszym odcinku z serii P V P na HiPlayu. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy tutaj grali sobie na HiPlayu, jest to tak również test mojego komputera, jak to będzie wszystko przy nagrywaniu chodzić. Będą gameplaye z różnych, naprawdę z różnych mapek, z gier, na przykład Battlefield trójka, Call of Duty, wszystko co mi przyjdzie do głowy. I tak na razie to zapraszam was do oglądania. Trzymajcie się.
Through the smoke, calling out for love, but we call and we choke from the slow burn, slow burn, slow from the slow burn, slow from the slow burn. I thought we were fireproof till lightning came and struck our roof. The heat of the moment got us both way too consumed, fanning flames like there's nothing to lose. Feel the tears drying up as we fight through the smoke, calling out for love, but we call and we choke from the slow burn, slow burn, slow from the slow burn, slow from the slow burn.
No a więc to było na tyle, że tak powiem. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wiem, bardzo krótki filmik, tam jedna akcja tylko, ale to tam próbne będzie, naprawdę będzie więcej tych odcinków, obiecuję wam. No i po prostu co? Do zobaczenia e, w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.